Witajcie kochani, przychodzę dzisiaj do Was z informacją od Archaniołów, od sił anielskich, archanielskich, z wiadomościami od wyższego źródła, co się podzieje w miesiącu kwietniu tego roku 2022. Na moich wróżbach na kanale znajdziecie także informacje o wszystkich zmianach energetycznych, jakie będą się zadziewać w tym miesiącu. Co siły anielskie i archanielskie chcą nam przekazać na miesiąc kwiecień? Będzie to ważny czas zmian. Zmian, który rozpocznie się wraz z nowiem w Baranie 1 kwietnia, który z ogromnymi energiami wejdzie w konstelację także innych planet i wejdzie w możliwość kreacji naszego życia. Doda nam bardzo dużej energii do działania, motywacji do działania, chęci do zmian, także naszych nawyków, które nas męczą, do zmian pewnych postanowień, do zmian sytuacji, do zmian pracy, do zmian w waszych uczuciach, w waszych relacjach. Ten miesiąc będzie was także nawoływał do wybaczenia sobie pewnych rzeczy, do przebaczenia sobie i innym, do zrozumienia siebie, swoich uczuć i swoich emocji. Przyniesie nam energię wybaczenia, przyniesie nam energię samopoznania, czyli wszystkie te nasze stare emocje wyjdą, wypłyną z nas po prostu jak rzeka. Kwiecień będzie czyścił z nas wszystkie stare rany emocjonalne, które mieliśmy w sobie. Sprowadzi do nas także ludzi, dzięki którym zrozumiemy pewne sytuacje. Sprowadzi do nas takich naszych przewodników, czy to anielskich, czy ludzkich, którzy będą nam pokazywać, jak na nowo zacząć żyć, jak dążyć po swoje, jak się cieszyć tym życiem, jak czerpać z jego lekcje, korzyści i szczęście.
Niektóre związki w kwietniu mogą się rozpaść. Tylko dlatego, że schodząc tutaj w to wcielenie mieliśmy ustalone swoje zasady, lekcje, które mieliśmy odpracować jako te dwie dusze, jako te dwie osoby tutaj na planie fizycznym 3D. Mieliśmy dzięki sobie nauczyć się wiele rzeczy, mimo że niektóre sytuacje mogły być naprawdę krzywdzące nas, ale miały nas tylko i wyłącznie nauczyć, dać nam coś do świadomości, pokazać nam. Mimo że to będzie trudny okres, to anioły zawsze będą z tobą i zawsze możesz w tym momencie prosić ich o wsparcie. Będą wiele osób fałszywych usuwać z twojego życia w miesiącu kwietniu, ponieważ tak ma być, ponieważ to jest naturalny porządek, naturalny bieg wydarzeń, które były planowane już od bardzo długiego czasu. Anioły nie mogą ingerować w nasze życie tak, aby za nas decydować. Bardzo szanują naszą wolną wolę i wszystko, o co je poprosimy, wszystko, co chcemy, sprowadzają do naszego życia. One znają pragnienia naszego serca i wiedzą, czego my potrzebujemy, czego chcemy. I nawet jeśli zakończy się jakaś relacja, to w głębi serca może chcieliśmy, w głębi naszej duszy wiedzieliśmy, że to musi się stać, bo mnie to już krzywdziło, bo mnie to męczyło. Nawet jeśli tak nie było, a ta sytuacja, ta relacja, ten związek się zakończył, to uwierz, że było ci to potrzebne do zrozumienia czegoś, do nauczenia się pewnych lekcji. Być może do naprawienia siebie, być może do zadbania o siebie, zaufania w końcu sobie, swojej mocy, swojej wiary, być może do wzmocnienia ciebie. Nic nie dzieje się bez powodu, pamiętajcie. I siły anielskie działają tylko i wyłącznie wraz z planem naszej duszy. Czyli to, co my zaplanowaliśmy jako dusza, a zeszliśmy tutaj zapominając to, żeby się nauczyć tych naszych lekcji. Anioły znają ten plan doskonale i wedle niego postępują, albo nas popychają do pewnych działań, albo nas w pewnym momencie zatrzymują, albo nas motywują i tak dalej. I tutaj trzeba będzie właśnie zrozumieć, dlaczego pewne rzeczy się skończyły. Dlaczego od pewnych rzeczy warto jest odejść w tym miesiącu kwietniu, jakie decyzje warto jest podjąć, jakie granice warto jest ustalić, Co warto zmienić, z jakimi ludźmi warto być, z jakimi ludźmi warto się zaprzyjaźnić, dlaczego warto poznać nowych ludzi, dlaczego warto otworzyć się ponownie na jakąś miłość, na jakiś związek, na zupełnie inny punkt widzenia, nawet w stosunku samego do siebie. Anioły, mówiąc o miłości, mówiąc o energii, o miłości, o której też opowiadałam w przesłaniach w poprzednim filmie na moim kanale, gdzie znajdziecie, mówiły o energii miłości, która idzie na kwiecień. Że idzie miłość, której zawsze czekaliście, miłość nie tylko tutaj fizyczna, z jakimś partnerem, z bliskimi, ale miłość samego do siebie. Szacunek samego do siebie, do swojej energii, do swojego czasu, do siebie. To nie chodzi o to, żeby być egoistycznym. Nigdy o to nie chodziło. To chodziło, żeby nie szukać na zewnątrz szczęścia. Ani na zewnątrz, ani w karierze, ani w pieniądzach, ani w dobytku, ani w sławie. Bo tam możecie znaleźć chwilowe szczęście, ale ono będzie zakryte, ono będzie przykrywane non-stop, ale wam czegoś wciąż będzie brakować. Wciąż, tak jak śpiewa Beata Kozidrak, gdzieś będzie rysa na szkle, której mi brak. I dalej nie wiem, co to jest. Więc trzeba będzie odnaleźć to naprawdę w sobie, tą miłość. Nie na zewnątrz, nie w innym człowieku. Samemu w sobie. Aby zrozumieć, że jesteśmy warci pewnych rzeczy lub nie zasługujemy na takie traktowanie. Zasługujemy na coś lepszego. Zmierz się w kwietniu ze swoimi emocjami. Zmierz się w kwietniu ze swoimi uczuciami. Powiedz sobie, jak wygląda ta sytuacja. Jak byś chciała, chciał, żeby ta sytuacja wyglądała. Wsłuchaj się w swoje emocje. Wsłuchaj się w to, co czujesz. A do tego będzie ci potrzebna cisza, do tego będzie ci potrzebny spokój. Mogą zadziewać ci sytuacje, że nieraz zostaniesz sama, aby coś przemyśleć. I nie opłakuj tego czasu, wykorzystaj go. To jest moment do twojego rozwoju. I ten nów w baranie przyniesie ci takie energie, przyniesie ci motywację, przyniesie ci niekiedy zapał, ale jednocześnie przyniesie ci moment, kiedy trzeba się zatrzymać.
I energie teraz w kwietniu będą bardzo się zmieniać. Będą zataczać koło. Marzec zataczał koło karmy, zataczał koło przepracowania swoich lekcji. Kwiecień będzie zabierał już te negatywne. Kwiecień będzie cię uczył spoglądania na coś nowego. Zaglądnięcia głęboko, głęboko w swoje emocje. Wiele sytuacji może się zadziewać takich, że będą cię zmuszać do zaglądnięcia w tą sytuację. Do postawienia pewnych granic, pewnych kroków, pewnych zmian. To mnie krzywdzi, nie chcę tak. Tutaj trzeba postawić granice, tutaj trzeba powiedzieć, co czuję. Stąd trzeba odejść, to trzeba zmienić. Nie bójcie się zostawić starej pracy i szukać czegoś nowego. Nie bójcie się, bo teraz są energie dobre do tych zmian, do kreowania wszystkiego na nowo tak naprawdę. Bądź kreatywny i twórz. Bądź dobry dla siebie. Wybacz sobie, ukochaj siebie. Siły archanielskie proszą, byście teraz kreowali, byście teraz marzyli, byście teraz rozwijali swoje zdolności, swoje marzenia. Pokażcie światu, co potraficie. Na pewno każdy z was ma jakieś ukryte zdolności, które wcześniej chował, bał się krytyki. Nie możecie się już dłużej kryć, nie możecie się już dłużej chować. Czy to jeśli chodzi o waszą kreatywność, czy to jeśli chodzi o wasze emocje, czy to jeśli chodzi o wasze uczucia, czy to jeśli chodzi o wasze plany, o wasze zamierzenia w stosunku do czegokolwiek, w jakiejkolwiek dziedzinie waszego życia. To jest moment, by wyjść ze skorupy. To jest moment, by zacząć kwitnąć tak, jak wszystko rozkwita wiosną. Nawet jeśli w kwietniu jeszcze dopadną cię jakieś melancholie, jeśli dopadną cię jeszcze jakieś trudne sytuacje i nie będziesz wiedzieć, jak z nich wybrnąć, to zawsze popatrz, co te emocje ci przynoszą, co chcą ci powiedzieć, co chcą cię nauczyć, co chcą ci pokazać, jak twoje życie wygląda, a jak mogłoby wyglądać. Właśnie po to są nasze emocje, aby wejść w nie, aby je poczuć i aby je uporządkować. Po to mamy te emocje. Gdyby dusza przyszła tutaj do ciała bez emocji, nic nigdy by się nie nauczyła. Nie zrozumiałaby. Trudne sytuacje, które nas bolą, mają nas właśnie nauczyć. Gdyby nie bolało, nic byśmy nie zrozumieli, pamiętajcie. I zawsze, gdy boli, zastanów się, dlaczego boli, dlaczego ja na to pozwalam, jak długo chcę na to pozwalać.
W każdej sytuacji. Jak długo? Gdzie jest granica mojej wytrwałości, mojej możliwości? Albo to ma mnie wzmocnić, albo to ma mnie popchnąć, aby to zmienić. Tutaj jest czas w końcu na zrozumienie siebie. Czas na zmianę. Czas na otwarcie się na świat, na pokazanie światu, jakie masz możliwości, jaką masz moc. I to nie chodzi o to, żeby się pokazać z tej strony, tak jak mówiłam, ze strony sławy, czy bycia lepszym od kogoś. To nie o to chodzi. Tak naprawdę w duszy, w energii jesteśmy taką samą energią, tylko każdy ma inną swoją postać, którą przykrywa, na którą nakłada właśnie te schematy. Nakłada to, co zostało stworzone, tak jak został stworzony tutaj przez świat zewnętrzny. I te skorupy się będą rozpadać w kwietniu. Marzec, kwiecień rozpadał, rozbijał te skorupy, bo przez luty weszła energia miłości, czyli miała otworzyć nasze serca, ta skorupa miała pęknąć, a teraz odpadają przez marzec i kwiecień jej kawałki. Wszystkie puzzle zaczną się układać końcem kwietnia. Wszystkie puzzle, które do tej pory są porozrzucane i ty teraz będziesz widzieć, to będzie namacalne dla ciebie. Dlatego siły anielskie tak bardzo proszę, aby zaglądnąć w siebie, w swoje emocje, żeby w końcu sobie wybaczyć. Sobie, komuś, żeby to puścić. Nie dla czyjejś satysfakcji, moi kochani, tylko dlatego, aby mieć spokój wewnętrzny. Wybaczenie komuś za to, co on zrobił, jest dla twojego spokoju wewnętrznego, nie dla jego satysfakcji. To ma być dla ciebie. To ma wywołać w tobie czystość. To ma wywołać w tobie spokój wewnętrzny, którego tak szukasz, który jest właśnie tą rysą na szkle. To ma pozwolić ci zaakceptować swoje wady, z niektórych zrobić użytek, z niektórych wyciągnąć lekcje, z niektórych się uczyć, a niektóre po prostu odpuścić, zaakceptować. Takim jesteśmy. Ale to nie znaczy, że muszę w tym zostawać. Mogę coś zmienić. Mogę moje złe przyzwyczajenia zmienić, bo mam do tego moc, bo mam do tego możliwość, bo każdego rana budzicie się. Zobaczcie, nawet teraz siedząc tutaj, nagrywając to dla was na moim tarasie, spadło mi na stół piękne, białe, puchate pióro.
Piękne, puchate pióro, który jest sygnałem, że właśnie teraz siły anielskie są ze mną i inspirują mnie do tego, co mam wam przekazać, do tego, co mam wam powiedzieć. I to jest bardzo piękny znak. To jest chyba najpiękniejszy znak, jaki mogłam dostać podczas tworzenia moich medytacji, moich przekazów, moich czytań. Chcę wam przekazać, że jesteście pod ochroną, że jesteście na właściwej drodze, że to, że znaleźliście się tutaj teraz i czytacie, słuchacie tej mojej medytacji, jest jedyną, najwłaściwszą rzeczą, jaką mogliście zrobić, bo do tego was prowadziły drogi. Mieliście to usłyszeć. Mieliście to poczuć. To jest ten moment, kochani. Świat nie zmieni się tylko dlatego, że my chcemy, aby się zmienił. To my musimy stać się tą zmianą, jakiej pragniemy w swoim życiu. Musimy ją poczuć głęboko w sobie i stać się tą zmianą. Wibrować na energii tej zmiany, wibrować na energii tych uczuć, jakie chcemy. Nie skupiać się na lęku ani na strachu. Nie wibrować tym, a skupiać się na tym i wibrować tym, co chcemy. Wtedy wszechświat odpowie na nasze wibracje, bo on nie ocenia. Wszechświat, Bóg, nazwij to jak chcesz, on nie ocenia. On daje ci to, czym ty jesteś w środku, czym ty wibrujesz, o czym ty myślisz. Jeśli skupiasz się na negatywach, wszechświat ci to odda, to otrzymasz. A jeśli wibrujesz tym dobrem, szczęściem, cieszeniem się takimi drobnymi chwilami, to otrzymasz ich więcej. Zrozum, że twoja wewnętrzna moc jest w twoim sercu, jest w twojej miłości, w ukochaniu siebie, w ukochaniu całego świata, wszystkiego dokoła, w połączeniu się z całym światem, z całą ludzkością. Wszyscy jesteśmy jedną energią. Wszyscy jesteśmy jedną i tą samą iskrą boską, iskrą ze wszechświata, tylko rozdzieleni na osobne osoby, na osobne formy istnienia. Czy to jest zwierzę, czy to jest roślina, drzewo. Jak wielkie one ma energię. Spróbuj się do niego przytulić i powiedzieć mu, co czujesz. Spróbuj, a zobaczysz, co się stanie. Ja pierwszy raz, jak przytuliłam się do drzewa, to płakałam. Była to wierzba, wyciągnęła ona ze mnie tak wiele.
że poczułam, jak rusza się wraz ze mną, stojąc przy niej. Kołysała się wraz ze mną. To było piękne uczucie i każdemu z was życzę czegoś takiego, aby doświadczyć. W tym momencie przyleciał gołąb nad moją głową. <laughs> Kochani, to są naprawdę piękne energie, jakie się tutaj dzieją z tym przekazem, który wam teraz tutaj nagrywam. Najpierw pióro, teraz tutaj zjawił się gołąbek. Piękne energie, naprawdę. Jesteście zawsze pod ochroną, tylko pamiętajcie, że musicie stać się tą zmianą, musicie wejść w tą energię, musicie otworzyć swoje serca. Musicie głęboko w sercu poczuć to, nie w umyśle. Nie skupiać się, że chcecie osiągnąć coś, tylko czujcie to, że chcecie to osiągnąć. Nasz umysł tworzy wiele, tworzy taką jakby iluzoryczną postać nas, którą naprawdę nie jesteśmy. On tworzy to na przełomie naszych schematów, naszych doświadczeń, naszych traumatycznych przeżyć, naszych emocji, na podstawie tego, co nas nauczono w szkołach, na podstawie wszystkiego, co się działo. Tworzy iluzoryczną postać, którą my myślimy, że jesteśmy, a to jest tak naprawdę skorupa i to nie jesteśmy my. No i kwiecień teraz będzie to mocno rozbijał, kochani. Luty wprowadził tą energię miłości. Bardzo wielkiej miłości do nas. Po to właśnie, żebyśmy się stali tą zmianą, tą miłością. Bo to jest właśnie ten spokój wewnętrzny, to odpuszczenie takie. Ta miłość, zaakceptowanie siebie, ta miłość do wszystkiego, co istnieje, że jesteśmy wszyscy tą samą energią, czy to zwierzę, tak jak mówiłam, czy rośliny, czy my, ludzie. Jesteśmy tym samym, tylko w innej formie. W innej formie. I to musimy właśnie zrozumieć. To musimy do siebie wpuścić w kwietniu. Dlaczego? Dlatego, że to wprowadzi was w inny stan wibracyjny, który teraz jest bardzo potrzebny. Wibracje to są tak zwane drgania. Planeta zmienia bardzo szybko te swoje drgania, te swoje wibracje. Przechodzi transformację. Przechodzi transformację. Nawet to widać w klimacie. Widać to po naturze, widać to po zwierzętach. Widać to po ludziach, jak szybko się budzimy, jak szybko docieramy do swojej świadomości, jak docieramy do prawdy, jak odkrywamy to, co wcześniej było zakryte.
I to jest właśnie ten moment, aby odnaleźć siebie w sercu i aby od nowa wykreować swoje życie. I wtedy będziesz mógł go kreować tak, jak będziesz chciała. Będziesz się mogła poświęcać temu, co będziesz chciała i będziesz mogła robić to, co będziesz chciała, bo będziesz tak wysoko w wibracjach, że będziesz tylko i wyłącznie przyciągać to samo pozytywne. Dlatego musimy rozbić te skorupy, które gdzieś w umyśle każą nam myśleć i skupiać się na negatywach. To jest moment do zmian, dlatego ja tak często w moich przekazach, w moich czytaniach anielskich czy innych mówię właśnie o zmianach, które muszą nastąpić. Muszą nastąpić. Tak jak zmienia się przyroda, tak jak zmieniają się pory roku, ty też musisz zmienić coś. Zmień swoje nastawienie do samego siebie. Zmień nastawienie do wszystkiego, co jest wokół ciebie. Ukochaj swój ciężki czas tylko dlatego, że mógł cię doprowadzić do tego momentu, w którym jesteś, że mógł cię doprowadzić tu i teraz, żebyś to usłyszała. Tu i teraz do przejścia, do zmiany. Masz możliwość tej zmiany. Jesteś tu, słuchasz tego, masz możliwość tej zmiany. Jak wielu ludzi zbłądziło, jak wielu ludzi już odeszło z tego świata. Bez tej świadomości, kochani, bez tej możliwości. Popatrz na to. A ty ją otrzymałeś, ty masz tą szansę, zostałeś wybrany, wybrana. To bardzo piękne doświadczenie, naprawdę, zrozumcie to. Cudowne. Stańmy się w tym kwietniu zmianą, stańmy się takim kwiatem, który rozkwita na wiosnę. Po mrozach, takich ciężkich mrozach, które przyszły, ty od nowa się odradzasz, od nowa kwitniesz i będziesz kwitnął. Tego wam wszystkim życzę. Tego wam wszystkim życzę, abyście odnaleźli siebie. Abyście znaleźli siebie w swoim sercu i aby przestała istnieć już ta rysa na szkle u was. Żeby ona została wypełniona tą miłością. Sama się naprawi, zobaczycie.